Nie będzie komunikatów, ani dowcipów, żadnych nowych wiadomości. Podobno żegnacie tu Marsjan. Ja też chciałem się z wami pożegnać. Ale to nie jest powód do smutku. Po prostu od jutra będziecie kochać kogoś innego. Czy wiecie, za co mnie lubicie? Im głupszy był mój program, tym wy czuliście się mądrzejsi. I o to dokładnie chodziło. Z telewizyjnego chaosu wybieracie prawdy, które uznacie za wygodne. Przyswajacie sobie tylko to, co utwierdza was w przekonaniu, że wierność jest cnotą i koniecznością. Bo to jest właśnie to, w co chcecie wierzyć. Płaczecie, użalacie się nad sobą. I co wtedy? Siadacie przed telewizorem. Czujecie się rozgrzeszeni. Bardziej ludzcy od tych, na których patrzycie. A przecież oglądacie takich samych jak wy. Tak samo zakłamanych, tak samo słabych, tak samo uległych. Telewizja jest stworzona na wasze podobieństwo. Przestańcie być bandą głupich baranów. Czy widzicie tę blaszkę? Czy myślicie, że mógłbym wam wmówić, że jest ona wyróżnieniem, powodem do dumy, gdybyście sami w to nie chcieli wierzyć? A czym ona jest naprawdę? Jesteście ogłupiali, bezwolni. Każą wam oddać krew. Oddajecie. Każą wam chodzić na czworakach. Zrobicie to. Sprzedacie godność. Sprzedacie uczciwość, by kupić większy telewizor.
By dostać jakiś marny ochłap władzy. Każdy z was chce rządzić. I sam jest niewolnikiem. Każdy z was jest gwałcony, ale jedyne, czego pragnie, to gwałcić innych. Czym różnicie się od tych, na których plujecie? Niczym. Jesteśmy tacy sami!
Do salwy egzekucyjnej! Paruj! Paruj! Pal!